Nazywam się Karol Bies, mam 12 lat, chodzę do klasy szóstej szkoły podstawowej w Babicach koło Oświęcimia. Startuję 20 marca z rynku głównego w Oświęcimiu, a 22 marca dojeżdżam do mety w Zabierzowie. Dla chorej Marysi, która potrzebuje 8 milionów złotych, chcę przejechać 300 kilometrów w 3 dni i mam nadzieję, że tym wyczynem zwrócę waszą uwagę. Chcę tą trasę pokonać w 3 dni. Mam nadzieję, że uda mi się to szybciej, ale może to zająć trochę więcej czasu. Trenuję od ponad roku w klubie LKUKS Pszczyna 6 dni w tygodniu. Biegam, pływam i jeżdżę na rowerze. Jeśli moja akcja Wam się podoba, wpłacajcie dowolne datki. Każda złotówka się liczy. Jeśli masz firmę i chciałbyś zamieścić swój logotyp na mojej koszulce, zgłoś się do nas. Obserwujcie mój profil na Facebooku Szosowe Wsparcie na życiowym starcie. Trzymajcie za mnie kciuki.